Siemaneczko, z tej strony MJT. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na C S G O Skins. Przypominam, strona dla pełnoletnich i oczywiście skrzynki otwierajcie z głową. E, plusik. Tutaj możecie wpisać kod MJT, jeżeli chcecie otrzymać dziesięć procent bonusu do wpłaty. No a jeżeli nigdy nie byliście na stronie, to dwa dziesięć na start. Przy skinach jest to dwadzieścia procent i do tego macie jeszcze prezent. Więc tak to wygląda. No i co, mamy pięćset czterdzieści trzy dzisiaj w balansie. Zacznijmy sobie od... Nie wiem, naprawdę nie wiem, żeby wyjść tutaj z twarzą dzisiaj. Nie wiem, co musiałbym otworzyć, no ale dobra, zacznijmy sobie od Frostbite'a. To jest skrzynka, której nie lubię, no a z racji tego, że mam ostatnio niski balans z powodu, no, że skrzynki nie, nie siadają za bardzo, skiny w nich, no to zobaczmy, może przełamiemy klątwę skrzynką, której nie lubię. Ej, no i w sumie jest digielek Printstream, może jeszcze jakiś dobry stan, dwieście pięćdziesiąt cztery złote. Ej, w ogóle ten digielek chyba lekko poleciał z ceną, no bo patrzcie, Minimal Wear kosztuje tylko dwieście pięćdziesiąt złotych. A z tego co pamiętam, to Field Tested tyle kosztował kiedyś, nie? Więc naprawdę te digielki poszły w dół. Ciekawe czemu. Dobra, możemy sobie to ponowić. No i tu już niestety Sweet Little Angels, czyli chyba słabo, co? No, pięćdziesiąt pięć złotych, no ale dobra, i tak jesteśmy na lekkim plusie, więc nie ma co narzekać. E, teraz bym wjechał z medium case'em. Z medium case'em, czyli taki, taka klasyczna bitwa, jak mamy mało środków, bo tutaj jest ta A W P Asiimov, jest U S P Orion, kilka fajnych skinów naprawdę można dostać, więc spróbujmy bot Michael, bot Adrian i jest bot Rosso. Zobaczmy, jak to pójdzie. Oczywiście liczymy na te A W P Asiimov jak najwięcej, żeby ich było, no ale start niestety nie jest zbyt, yy, zachęcający. M K Player dwa, P dwa tysiące Fire Elemental i jest A W P Asiimov, jest Orion, okej, no i właśnie o to chodziło. Jeszcze Fire Elemental za cztery stówy. Naprawdę świetny drop. Kolejna A W P Asiimov, no i mówiłem. O tym właśnie mówiłem, że to może oddać. To już jest raczej profit, no nie powinno być minusu. Mm, zobaczmy, jest pięćset pięćdziesiąt dwa, no i o tym mówiłem. Naprawdę jest fajnie, bo dzięki temu mamy balans startowy i do tego jeszcze tego digielka. Więc naprawdę ładnie oddało. Dobra, no to teraz możemy sobie wjechać z... Czekajcie, no chyba, że ten Elegant Case, no bo ostatnio robiliśmy te bitwy z tym Elegantem i ani razu nie wyleciał ani Redline, ani M K Mecha Industries, więc myślę, że to jest moment, że możemy otrzymać takie skiny. No na starcie jest spoko, bo jest skaucik za sto trzydzieści sześć, bardzo ładnie. Dajcie mi jeszcze kałaszka, dajcie mi jeszcze M K i może być naprawdę fajny win. Okej, tutaj już zdecydowanie gorzej, Wino Primo, A U G Momentum, no i teraz on odpowiada scoutem, no i tym samym stanem, ale okej, na szczęście Syndicate jest dużo warty i chyba to zgarniamy, co? No niestety nie, w ostatniej skrzynce nas oczywiście musiał wyprzedzić, no to jest hit, to jest niewiarygo-, niewiarygodne. Ostatnie dwie bitwy, które miałem, yy, solo, to przegrałem przez to, że gościu nas wyprzedził w ostatniej skrzynce, nie?
Lunar Case, to nawet w poprzednim filmie widzieliście. Więc jest tragedia. No i nie wiem za bardzo, co zrobić. Może G dwa A Case na booście, bo już naprawdę nie mam pomysłu. Ostatnio nic nie siada, więc tak trzeba zrobić. I ogólnie muszę tu zostawić sobie sto ziko, żeby zrobić film od stówy do kosy. Mam taką chęć, żeby to zrobić. Yy, no i już raczej G G, no, to jest niewiarygodne. Więc w kolejnym filmie zrobimy od stu do kosy i może to, może to wyjdzie, to może jakiś jest sposób, bo naprawdę robimy filmy różne, nic nie siada, więc to może właśnie jakoś się odblokuje. No ale teraz jesteśmy zniszczeni zupełnie. Jeszcze mu dołożyliśmy A W P za trzysta złotych. Tragedia, no jest gorzej niż, niż źle. Mamy dwieście pięćdziesiąt trzy i nie mam pomysłu za bardzo, co zrobić, nie? To, to jest najgorsze właśnie, że nie mam pomysłu. No może Cybercase niech wiedzie, no all-in, bo i tak już nic nie możemy zrobić. Cybercase'ik, liczę na to, że w końcu odda. Mieliśmy tą stówę zostawić, no ale już mniejsza o to. Niestety, okej, Famas na start za dwadzieścia dziewięć złotych. No to taki poziom tej skrzynki, powiem wam, że nie wygląda zbyt dobrze. P, P dwieście pięćdziesiąt, Cybershell, no okej, świetnie. Okej, no Orion, w sensie nie Orion, tylko no Noir oczywiście. To już akurat jest fajny skin, no ale potrzebujemy jeszcze takich więcej. No i właśnie lecą, lecą, więc naprawdę jest dobrze. Raczej powinniśmy to utrzymać. Proszę. Dobra, na szczęście mamy to, let's go. No i ta bitwa była spoko, naprawdę była spoko. Tak jak mówiłem, zostawię sobie skina za, za stówę, czyli U S P Neo Noir tego. I robimy all-ina, robimy all-ina. Pamiętajcie o prezentach, macie jeszcze fajne, fajne kosy, Good Knife Night, Broken Fungi i właśnie chcę wam jeszcze dodać jedną kosę, no ale kiedy to będzie, to nie wiem, no bo potrzebujemy ją zdobyć na stronie, a ostatnio za bardzo nie siada. Więc dobra, teraz niech będzie Lunar Case na przełamanie. Ostatnio było naprawdę dobrze, dobry start i gość nas wyprzedził w ostatniej skrzyni, A W P Wildfire dostał, więc mam nadzieję, że teraz tak nie będzie i zakończymy to z klasą. Zobaczmy, zobaczmy. No i G G. No już dostaję redline'a, no ale okej, dobra, to jest sto siedemdziesiąt jeden, to jeszcze możemy wrócić, no aczkolwiek czy wrócimy? Teraz już na pewno nie. Naprawdę, ostatnio jest mega lipa. Mm, przez ostatni miesiąc jest mega lipa, więc tu nawet nie ma co komentować za bardzo. No i przegrywamy to, niestety przegrywamy to. Mamy jeszcze piętnaście złotych. Czy coś z tego zrobimy? No wątpię. siedemnaście koła waluty bitewnej, ale raczej bym sobie tutaj zbierał na jakiegoś skina, bo jak nam nie siada, wiecie, jak nam nie siada z, y, bitew, no to chociaż te punkty będziemy zdobywać i może w końcu zdobędziemy jakieś rękawice, jakąś koskę, więc myślę, że to jest jakiś sposób. Y, teraz zobaczmy jeszcze to, może wyleci Fuel Injector.
zero zero jeden to zawsze jakaś szansa, tak? No ale niestety dostajemy M K Night Terror za złotych pięć. Punkty eventowe, okej, no na jednej gwiazdce nam poleciało. No i to możemy na booście, jeszcze w sensie na przyspieszeniu zrobić P dwa tysiące i ostatnia M P dziewięć Biolik. Okej, no to by było na tyle. Niestety już nic nie wyrzeźbimy z tego. Piszcie propozycje nowych filmów w, w komentarzach, co ciekawego możemy zrobić. Może wy macie jakiś sposób, jak przełamać klątwę porażek, bo napra-, naprawdę ostatnio jest słabo. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siemka.